Patrycja Oleszek, witam Państwa w najnowszym odcinku Twoje zdrowie. Dzisiaj porozmawiamy o diecie przy takim niskim budżecie. Jak to wszystko zaplanować? No wiadomo, wszystko poszło nam w górę, ceny poszły w górę. No a jak to zrobić, żeby być na tej diecie, no i nie wydać aż tak dużo pieniędzy? I o tym dzisiaj porozmawiam z panią dietetyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy może od tego, czy dieta, zdrowa dieta jest droga.
Znaczy tutaj no, trudno stwierdzić jednoznacznie, bo to w zależności z jakich produktów będziemy korzystać, ale da się jak najbardziej zaplanować to w taki sposób, że właśnie to zdrowe odżywianie było, no nie było dla nas jakimś bardzo dużym wydatkiem, tylko to jest kwestia już tutaj właśnie dobrego planowania i kilku takich sposobów.
No właśnie, no jak to zaplanować przy takim niskim budżecie, tą dietę?
To tak, kwestia jest taka, żeby na początku zdawać sobie sprawę, jak zamieniać produkty. Chodzi o to, że jak na przykład źródłem białka w obiedzie może być na przykład ryba, łosoś, która jest dosyć droga, no to też źródłem białka mogą być rośliny strączkowe, które są już dosyć tanie, więc żeby wiedzieć, że można tak produkty sobie zamieniać. Tak samo jeżeli chodzi o produkty zbożowe, możemy na przykład wybrać komosę ryżową, która jest dosyć drogą taką kaszą, ale też możemy wybrać kaszę gryczaną albo kaszę jęczmienną, która już jest dużo tańsza, więc to jest ważne, żeby wiedzieć, co na co, że tak powiem, możemy zamienić, żeby posiłki były i tak dobrze zbilansowane.
Kupując różne produkty, powinniśmy też pamiętać, że na przykład mamy sezonowe produkty, które są o wiele tańsze niż te, które muszą być sprowadzane z innych krajów.
Dokładnie. Teraz aktualnie na przykład warzywa korzeniowe. Możemy z nich korzystać jak najbardziej, czyli marchewka, buraki, seler, ziemniaki i możemy i zupy robić, i różne właśnie dodatki do obiadów czy do innych posiłków, więc to jest bardzo ważne, żeby korzystać właśnie z tych sezonowych produktów i z lokalnych produktów, bo też zazwyczaj będą tańsze, no po prostu będą niższe ceny.
No dobrze, a czy to prawda, że właśnie na takich półkach sklepowych z żywnością bio jest drożej niż na takich zwykłych półkach?
Zazwyczaj tak jest, ale to też jest kwestia właśnie porównania.
No ale powinniśmy wybierać te, czy może takie normalne produkty, tylko że zdrowsze.
To zależy od produktu tak naprawdę, bo jeżeli na przykład wiemy, możemy uzyskać, na przykład kupić gdzieś czy mąkę, czy kaszę od kogoś, gdzie wiemy, że sam przygotowywał w zasadzie, no sam uprawiał, no to wtedy faktycznie to będzie niższa cena, niż jak pójdziemy na te, powiedzmy, stoisko, czy właśnie tam, gdzie jest ta żywność ekologiczna, no bo ceny automatycznie tych produktów są trochę większe. No ale to już tutaj trzeba było na wybranych produktach po prostu porównywać ceny. Co warto było kupić właśnie z tych produktów takich ekologicznych, a co można gdzieś tam sobie zaplanować. Tak samo jak mamy na przykład swój ogród w tym okresie letnim, to wiadomo, że już nie musimy wydawać pieniędzy, więc to już mamy pewną oszczędność, więc kwestia trochę takiego planowania, żeby już w tym okresie letnim sobie pomyśleć, co można by było mieć potem właśnie na zimę.
Zaoszczędziliśmy troszeczkę.
Czy zrobić swoje przetwory na przykład, czy właśnie ogórki, no bo to wtedy też już będzie niższy koszt. I niekoniecznie trzeba kupować wszystkie właśnie te produkty tylko z tego działu bio, bo często da się znaleźć właśnie inne produkty, albo tak jakby porównywalne te produkty, też z dobrymi składami i z dobrymi wartościami, taniej.
Mhm. Taniej. Mhm.
Dokładnie.
Wystarczy czytać etykiety.
Tak, to się zgadza, jak najbardziej. No też ważna kwestia, jeżeli chodzi o oszczędzanie podczas planowania posiłków, to jest tak zwany zero waste, tak jak teraz myślę, że już wiele osób też słyszy o tym, czyli kwestia tego zaplanowania sobie posiłków, najlepiej obiadów na przykład na tydzień.
Mhm.
Jeżeli zostanie nam się kilka właśnie warzyw albo jakieś końcówki z różnych produktów, to żeby wtedy pomyśleć, jak można to wykorzystać, co można z tego ugotować i można zrobić czy jakiś gulasz, czy zupę, czy sałatkę.
Tak zwane czyszczenie lodówki.
Czyszczenie lodówki, dokładnie, żeby starać się jak najmniej po prostu wyrzucać żywności, no bo wiadomo, to wtedy...
<laughs> Mhm. Przyczynimy się w dwóch kwestiach.
Dokładnie.
Nie marnujemy żywności, no i też oszczędzamy nasze pieniądze.
Dokładnie.
No dobrze, co jeszcze tutaj możemy zrobić, żeby troszeczkę obniżyć koszty związane z dietą?
To kwestia planowania zakupów, czyli żeby unikać takich sytuacji, że idziemy na przykład głodni do sklepu, no bo wtedy zazwyczaj mamy więcej różnych zachcianek i dokładnie, i wtedy potem może się więcej też zmarnować.
Mhm. Właśnie. I więcej kupujemy.
No też kwestia ogólnie niektórym osobom, które mają dosyć takie szybkie tempo życia, no to polecam kupowanie takich gotowych produktów, jak sałatki na przykład w takich gotowych już opakowaniach. No ale jednak jeżeli chcemy zwrócić uwagę na to, żeby trochę zaoszczędzić, no to żeby po prostu już samemu takie produkty przygotowywać i ograniczyć kupowanie takich, bo to będzie większy wtedy też koszt.
Mhm, mhm.
Też kwestia na przykład kupowania mrożonych warzyw, żeby kupować w większych opakowaniach, bo zazwyczaj to wychodzi wtedy też taniej. No i jak coś przygotowujemy, gotujemy, no to wtedy, żeby tylko ugotować tyle, ile potrzebujemy w danym momencie, a resztę na przykład danego produktu zamrozić, jeżeli coś by się na przykład zostało.
Mhm. Ja mam takie odczucie, że powinniśmy chyba chodzić do sklepu z listą zakupów. Bo jeżeli idziemy tam po coś do jedzenia, no to łapiemy chyba tak wszystko, co mamy na wzroku. A jeżeli mamy listę konkretną, kupię to, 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 to i to, chyba to troszeczkę taniej wychodzi nas.
Tak, to się zgadza, ale to tak jakby zaczynamy od tego, że najlepiej było zaplanować sobie mniej więcej chociaż posiłki w ciągu tygodnia, co będziemy jeść chociaż na przykład na obiady i do tego, że na przykład na śniadanie, na kolację będziemy jeść zazwyczaj na przykład kanapki albo czy jakieś serki i wtedy wiemy, ile mniej więcej czego potrzebujemy.
No właśnie.
Tak, żeby sobie to po prostu rozplanować.
Pani Doroto, chyba też powinniśmy zwrócić uwagę dookoła siebie, na swoje otoczenie. Może mamy gdzieś sąsiadkę, która ma kury, która ma świeże jajka, która sprzeda nam taniej, albo znajomego rolnika, który taniej, wiemy, te warzywa są ekologiczne, dobre i tak dalej, i tak dalej. No i możemy od tego sąsiada kupić na przykład taniej. To już jest kolejne zaoszczędzone pieniądze.
Dokładnie. To są pewnie. Kwestia jest właśnie trochę takiego pomyślenia, tylko o tych naszych posiłkach, zaplanowania i da się naprawdę dużo zrobić. Nawet też warto przygotowywać właśnie czy jakieś gulasze, czy różne na przykład nawet zapiekanki z tych produktów, które zostają, bo często mamy swoje takie ulubione potrawy i tylko je przygotowujemy. No a kwestia jest trochę takiej tutaj inwencji twórczej, że tak powiem, jak coś zostanie, żeby pomyśleć, że o, tu zostało mi na przykład trochę tuńczyka, tu trochę makaronu, tu gdzieś tam trochę jeszcze jakieś...
Tu połączę to z tym, to z tym, może wyjdzie dobry obiad.
Tak, dokładnie, i poszukanie też jakichś przepisów i wtedy jest dużo, dużo, dużo taniej. No i tak jak już tutaj parę razy dzisiaj wspomniałam, planowania, czyli na przykład jak wiemy, że gdzieś jedziemy dalej, no to możemy sobie na przykład upiec wcześniej jakieś ciastka albo batony, żeby już na przykład nie trzeba było po drodze gdzieś kupować, a to wyjdzie dużo, dużo taniej i zdrowiej.
Pani Doroto, bardzo dziękuję dzisiaj za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. No i najważniejsze jest planowanie naszych wydatków. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.